Siemanko wszystkim, Marek z tej strony. Dzisiaj zanurzamy się w świat robotów policyjnych. Czy robot może złapać przestępcę szybciej niż mrugniesz okiem? Wyobraźcie sobie maszynę, która widzi przez ściany, przewiduje kradzieże i rozbraja bomby. A wszystko to bez kawki. Zostańcie z nami, bo mamy kilka perełek z Polski i USA do pokazania. No to jazda! W Stanach Knightscope K5 patroluje już parkingi i ulice, skanując tablice rejestracyjne. W 2022 roku pomógł złapać złodzieja samochodów, zanim ten zdążył uciec. A w Polsce mniej znany Piap Feniks z Gliwic wspiera antyterrorystów. Ten mały gagatek waży tylko 40 kg, a potrafi ciąć stal. W Dubaju robot REM od PAL Robotics wystawia mandaty i gada w 6 językach. Wyobraźcie sobie, jakby dogadywał się z kierowcami u nas. Roboty to nie tylko kółka i kamery, to sztuczna inteligencja na sterydach. W Teksasie testują roboty z lidarami, które widzą w 3D i wykrywają podejrzane ruchy w tłumie z 92% dokładnością, jak pokazują badania z 2023 roku. Polscy naukowcy z WAT pracują nad autonomicznym dronem policyjnym, który w testach z 2022 roku namierzył symulowanego włamywacza w zaledwie 3 minuty. A w Kalifornii robot Spot chodzi po schodach i otwiera drzwi. Idealny do pościgów w budynkach. Ale co te maszyny widzą, czego my nie widzimy? No dobra, ale czy roboty to samo dobro? W Nowym Jorku roboty DigiDog narobiły niezłego szumu. Ludzie boją się inwigilacji. U nas też mamy dylemat. Roboty takie jak Ibis są świetne do rozbrajania bomb. Ale co jeśli zaczną śledzić każdy nasz krok? Eksperci z MIT szacują, że do 2030 roku 30% patroli w dużych miastach może być autonomicznych. Bezpieczniej? Może? Ale kto pilnuje robotów? Zostańcie do końca, bo mam dla was test robota w akcji, który zmroził mi krew w żyłach. Roboty policyjne to rewolucja. Od łapania złodziei po rozbrajanie bomb, ich potencjał rośnie jak na drożdżach. Czy zastąpią ludzi? Wątpię. Raczej będą ich wspierać. Co wy o tym myślicie? Hit czy kit? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie, bo za tydzień sprawdzam, czy dron przegoni radiowóz. Do zobaczenia.